Zostaliście zmanipulowani. Prokuratura Wojskowa ze szczególnym uwzględnieniem Wojskowej Prokuratury Okręgowej w Poznaniu, Wydział do Spraw Przestępczości Zorganizowanej w chwili obecnej prowadzi najpoważniejsze śledztwa dotyczące przestępstw gospodarczych o charakterze zorganizowanym na szkodę Sił Zbrojnych Rzeczpospolitej Polskiej. Zagrożone są nie tylko setki milionów złotych pochodzących z budżetu państwa, ale przede wszystkim życie i zdrowie żołnierza polskiego, który często otrzymuje sprzęt wadliwy lub niesprawny. W sytuacjach, gdy wysyłamy żołnierzy na misję, jest to niedopuszczalne. W dniu 31 grudnia 2011 udzieliłem pełnej informacji na temat rezultatów prowadzonych przez mój Wydział Śledztw. W sprawach dotyczących przestępczości gospodarczej oskarżaliśmy zawsze skutecznie, bez uniewinnień. Nasze śledztwa w tej chwili obejmują coraz większy zakres. Prowadzą do ujawnienia nowych nieprawidłowości oraz systemu przestępczych powiązań na styku działania prywatnej przedsiębiorczości i funkcjonariuszy państwowych decydujących o dystrybucji kolosalnych środków finansowych. Ujawnialiśmy przestępstwa korupcyjne, mechanizmy ustawiania przetargów i wyłudzania ogromnych kwot z budżetu Wojska Polskiego. Moim zdaniem, szanowni państwo, podkreślam, moim zdaniem, to właśnie z tego powodu jesteśmy bezpodstawnie atakowani. W tej chwili, szanowni państwo, jesteście używani do kampanii mającej przekonać ośrodki decyzyjne o nieprzydatności i wręcz archaiczności systemu wojskowego wymiaru sprawiedliwości. Pisząc czasami nieprawdziwe i nieprzemyślane słowa o łamaniu prawa przez Wojskową Prokuraturę Okręgową w Poznaniu, Wydział do Spraw Przestępczości Zorganizowanej, zostaliście włączeni w tą kampanię zmierzającą do jak najszybszego zlikwidowania tej ostatniej zapory przed systemem zorganizowanej przestępczości, pozwalającej na całkowite i bezkarne okradanie Wojska Polskiego. Szanowni Państwo, proponowane rozwiązania, przejście prokuratorów wojskowych do cywilnych struktur prokuratury jest rozwiązaniem moim zdaniem nieprawidłowym. Sprawy karne dotyczące wojska rozmyją się w setkach innych i nie będzie już możliwości prowadzenia śledztw z taką dokładnością i skrupulatnością jak dotychczas. Jako prokuratorzy wojskowi prosimy o poszerzenie kompetencji umożliwiającej nam ściganie wszystkich przestępstw popełnianych na szkodę Wojska Polskiego. To rozwiąże problem równomiernego obciążenia sprawami z prokuratorami powszechnymi. W dniu dzisiejszym, szanowni państwo, staję w obronie honoru prokuratorów wojskowych i sędziów wojskowych, których określa się jako nieprzydatnych i anachronicznych. W mojej ocenie należy odejść od systemu statystyki i liczenia spraw przypadających na głowę prokuratora czy sędziego, a zacząć liczyć pieniądze z każdej z tych spraw, jakie traciło i traci państwo polskie na skutek przestępstw popełnianych przez zorganizowaną przestępczość o charakterze gospodarczym, żerującą na budżecie Wojska Polskiego. I w tym zakresie zacząć rozliczać z działalności wojskowej wymiar sprawiedliwości.
Dlatego też, szanowni państwo, stanowczo protestuję przeciwko prowadzeniu zorganizowanej negatywnej kampanii medialnej, w toku której padają nieprawdziwe oskarżenia pod adresem prokuratury wojskowej. Szanowni państwo, w sprawie POSL PZ 8610 nikogo nie podsłuchiwaliśmy. Nie wiem, skąd pytanie do pana ministra Gowina, jak pan ocenia podsłuchy. To jest nieprawda. Nie łamaliśmy prawa. Dążyliśmy do ustalenia prawdy w ramach obowiązujących przepisów prawa karnego. Być może zdarzały się uchybienia, natomiast nie były to absolutnie jakiekolwiek łamanie, nie było to jakiekolwiek łamanie prawa. Protestuję przeciwko wypowiadaniu słów poprzedzających rozstrzygnięcie skomplikowanej kwestii prawnej, uzyskiwania danych z poczty elektronicznej, zanim zrobił to niezawisły sąd przez media i kolegów prokuratorów. Protestuję również przeciwko produkowaniu kolejnych bubli prawnych, jakimi będą proponowane przez urzędników prokuratora generalnego zmiany ustawowe dotyczące likwidacji sądów i prokuratur wojskowych. Takie niedbalstwo prawne narazi Skarb Państwa na olbrzymie koszty oraz szereg kompromitujących procesów z sędziami i prokuratorami. Na zakończenie podkreślam, że w toku całej mojej służby zawodowej jako prokurator Prokuratury Powszechnej, a potem prokurator Prokuratury Wojskowej, nigdy nie przyniosłem ujmy Rzeczpospolitej Polskiej i bronić będę z całą stanowczością honoru oficera Wojska Polskiego i prokuratora. Dziękuję, szanowni państwo. Skończyłem. Teraz proszę naprawdę o 5 minut przerwy. Dajcie mi odetchnąć. Proszę, jeśli można.
Tak, ja wyczuwam, to rusza, rusza delikatnie.
Tak.
Puls jest wyczuwalny chyba.